Hejka, jest dziewiętnasta dziewiąta i właśnie robiliśmy grilla, a Piotrek... Mm,
To wam pokażemy nasz grill.
Okej. Już nie jest ogrzany, ale dobry. No jest trochę ciepły.
O, widzicie iskry o tu. A, jedna kiełbaska. Rib kiełbaska. Popatrzcie, ostatnia została.
Um,
Ostatnia tu.
a patrz, ej, tu wyglądają jak fioletowe. Na, na, ej, ej, ale tak na serio to nie są.
Tu są fiolety. No. Mamy bogaty grill na węglu fioletowym.
No mamy pokazać.
<laughs> Na węglu fioletowym.
Co?
Mamy bułę, bułę.
A ja sobie tu jajcem. Sobie bublum.
Zgasimy.
Jaj.
Uważaj, bo będzie chyba wdychać.
Nie!
O, dym. Nie wiem, co widzę jeszcze, ale okej. Wszystko jest ciemno, na pewno nic nie widzicie. Ani jednego.
O, widzowie, nie patrz, nie patrz, bo sikam.
O kurde, nie na mnie.
Obsikam. I cię obsikam.
Au. Dobra, idziemy stąd. E, to w sumie wideo nie będzie takie długie.
Creepy.
Ale idziemy tędy z płotkami.
A mnie jest creepy. Ale trochę jest.
Tutaj dynie.
Cześć.
Nie wiem czemu. O kurczę. Jejku, to jest taki, o, widzicie, to jest tak, o. Dobra, idziemy. Idziemy się huśtać. Siadasz, Oli? Oli, siadasz? No siadaj, Oliwka.
Siadam. Na balka. Ła, ła, ła.
O, o kurde.
To cię jeździmy.
Twoje buty i moje buty. O, czekaj, jeszcze.
O, nie, nie.
Weź, Piotrek! Piotr, no, no przestań!
Nie tutaj.
No Piotrek!
Ej, pochlapałem was? Przecież tu wody nie ma.
Jest!
Ochlapałeś mnie.
Jest, to pochlapałem sobie.
I tu jak, jak widać, że ktoś mnie chlapie.
Ej, popatrz.
No nie! Pomocy!
Dlaczego on to robi?
Nie wiem, ale jesteśmy tutaj. Nie wiem, co robimy. Idziemy do domu? O, to chodź. No, otwieraj. I gdzie jest Oliwia? Okej, nie chcę tam wchodzić, bo nie lubię.
O, o, hej.
Ła, napełni to.
No ale weź mnie nie ochlapuj.
A czy nie? A nie, że bawimy się sikacza.
Ale mnie nie ochlapuj. No.
On nawet nie działa już.
Ja nie chcę być o. No. I to jest koniec odcinka. Bye bye.